Dziękujemy. Do usłyszenia. Komentowali i Andrzej Kostyra.
Albert Sosnowski
Sponsorem programu była firma Cinkciarz kropka p l, umożliwiająca wymianę walut online.
Dzień dobry. Poproszę makrap.
Krewetki królewskie czy kurczak chrupiący? Tyle możliwości, że aż trudno nadążyć. Bekon, pomidor, warzywa, sałata.
Może być kary do tego kurczaka.
Sos miód musztarda, sos chili lemon.
Innymi słowy, coś dla każdego.
Wybierz swój smak, a ja szykuję tacę. To jest McWrap zawinięty w pszenny placek.
Wielkie rapowanie w McDonald's. Teraz aż cztery różne smaki. Wybierz swój McWrap.
Innymi słowy, coś dla każdego.
Zielono mi, kiedy cię widzę. O, jest słodyczy twoich chcę. Ja też lubię kukurydzę.
Tylko czy ona lubi mnie?
Nie czekaj, idź.
Nie wszyscy widzą.
Dobrze róże znać inny miks każdego dnia.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na objawy grypy, Theraflu Max Grip.
W środowy wieczór dziesiątego stycznia kłaniamy się Państwu z warszawskiego Torwaru.
Wojciech Drzyzga
oraz Przemysław Iwańczyk i zapraszamy na spotkanie Onico Warszawa Jastrzębski Węgiel. To